Witam serdecznie. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka dotyczącego wiarygodności w biznesie. Dzisiejszy komponent, o którym będę mówił, to odwaga. Odwaga, jak się ma odwaga do wiarygodności, jak wpływa na wiarygodność w biznesie. Zapraszam do oglądania.
O wiarygodności, zaufaniu, szybkości i relacjach. Zapraszam serdecznie. Sebastian Kotow.
Dobrze, odwaga. Czym ta odwaga jest, jak do niej podchodzić, co jest istotnego w kontekście odwagi i wiarygodności? Pierwszym elementem to jest to, że odwaga to jest nie tylko kwestia do robienia odważnych rzeczy w stosunku do innych ludzi. To jest też konfrontacja ze słabościami, ze swoimi słabościami. Czy to znaczy, że my musimy zawsze nad tymi słabościami pracować? Nie, to nie o to chodzi. To jest kwestia przedstawiania czasami albo stawiania na dyskomfort. Jeżeli wartości, które są dla nas ważne, w danej sytuacji są kwestionowane. To jest kwestia czasami robienia rzeczy, które są dla nas trudne, ale nie pójścia na kompromis w sytuacjach, kiedy to jest niezgodne z tym, co my czujemy. Więc to jest jeden element takiej stawiania na wartości, na gotowość do robienia trudnych rzeczy, na postępowanie odważnie kosztem komfortu, który mamy. I trudno w kontekście odwagi mówić, żeby jakieś rzeczy były łatwe i proste. One zazwyczaj wymagają wysiłku i zazwyczaj komfort i ten wewnętrzny, tolerancja tego komfortu jest istotna, a właściwie dyskomfortu, którego my doświadczamy. To jest jeden z elementów, a drugi to jest odwaga do mówienia o swoich słabościach. Co to znaczy? Ja bardzo często spotykam się z takim powiedzeniem, że jak ja powiem, czego nie umiem, albo ja mam jakieś słabości, to po pierwsze zwolnią mnie z pracy, albo w ogóle nie będę dostawał projektów, albo nie będę dostawał zleceń, albo ktoś może zakwestionować moje kompetencje. Wiecie Państwo, że trudno mi oczywiście z tej drugiej strony kamery mówić o tym, co ktoś powinien, a czego nie powinien, ale bardzo często inni i tak wiedzą, w czym jesteśmy dobrzy, w czym nie jesteśmy dobrzy, gdzie mamy jakieś deficyty, jakie są nasze słabości. Dam Państwu przykład, który może być inspirujący do przemyślenia być może tego, co w Waszej perspektywie jest takim elementem, do którego warto się przyznać, czasami przed sobą samym, ale też warto o tym mówić, bo wtedy jest szansa na to, żeby błędów nie popełniać, ale też być otwartym, transparentnym i móc zrobić coś z obszarami, w których jest nam trudno. A więc przykład mistrza z wyzwaniami. Kilka charakterystyk osoby, o których Państwu zaraz powiem. Niektórzy z Was od razu po pierwszej linii się domyślą, inni może później. Człowiek, który zdobył 8 medali, 6 złotych i 2 brązowe na Igrzyskach Olimpijskich w Atenach w 2004 roku. Potem 8 złotych medali podczas występów na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, w tym 7 rekordów świata.
6 medali, 4 złote i 2 srebrne na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie w 2012 roku. To już tutaj jest dużo, już niektórzy wiedzą, o kim mówię, a dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, to jeszcze coś. 6 medali, 5 złotych, 1 srebrny na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro. Zupełnie niedawno. Zdobywca 7 złotych medali na Mistrzostwach Świata w 2007 roku. Najbardziej utytułowany olimpijczyk w historii nowożytnych igrzysk z dorobkiem 23 złotych medali. Łącznie medali Igrzysk Olimpijskich ma 28, 23 złote, 3 srebrne, 2 brązowe. Dzięki swoim osiągnięciom i dominacji jest uważany najlepszego w historii swojej dyscypliny. Pewnie już Państwo wiecie w tym momencie, o kim mówię. To jest człowiek, który tych medali ma naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nazywa się Michael Phelps. I znany jest większości osób, myślę, że prawie wszystkim, którzy nazwisko to słyszą, z pływania, z rekordów, z medali, które dostał, ze swojej kariery sportowej. Ale bardzo niewiele osób wie o jego drugiej działalności, która zaczęła się parę lat temu, a mianowicie jego problemami, jego wyzwaniami związanymi z depresją. Michael Phelps jasno powiedział o swoich problemach z depresją, z wyzwaniach psychicznych, które miał. Miał gotowość do tego, żeby się tym dzielić i został twarzą kampanii, która się nazywa Talk Space, Therapy for All, która mówi i pokazuje problem depresji wśród ludzi, którzy mają ogromne sukcesy, bo Michael Phelps jest człowiekiem, który osiągnął właściwie wszystko w tej dziedzinie, o której mówimy. Jest bardzo znaną osobowością i miał gotowość do tego, żeby powiedzieć o tym, co on czuje i bardzo wiele osób na świecie również może odczuwać. Żeby mówić o tym głośno, żeby pokazywać, że oprócz tych obszarów, gdzie jesteśmy dobrzy, możemy mieć też miejsca w naszym życiu albo czuć się z czymś niedobrze, możemy mieć jakieś słabości. Oczywiście depresja nie jest słabością, depresja jest bardzo ciężką chorobą, na którą bardzo dużo ludzi choruje. Nie wszyscy o tym mówią. W Polsce jest również bardzo takim istotnym elementem wśród mężczyzn na przykład, którzy nie mają gotowości, żeby iść do lekarza, coś na ten temat powiedzieć, żeby się dzielić tym, dlatego że uważane to jest jako słabość, a fakty są takie, że bardzo dużo osób choruje na depresję. Michael Phelps, uczestnicząc w tej kampanii, wykazał oczywiście dużo odwagi, dlatego że człowiek, który ma takie osiągnięcia, który ma taką renomę, robi krok i pokazuje, że nie jest robotem, nie jest z marmuru, że ma swoje słabości i mierzy się z różnymi wyzwaniami, a jego rola w tym była odważnym krokiem, żeby zachęcić i pokazać innym, że można, że warto o tym mówić, że warto się leczyć, że warto działać. Więc odwaga to nie tylko odwaga, żeby mówić odważne rzeczy, to jest czasami odwaga do tego, żeby się przyznać przed sobą na początku i przed innymi, że coś nam nie wychodzi, że w czymś nie jesteśmy tacy dobrzy, jak nam się wydawało. Bo nie jesteśmy we wszystkim dobrzy, nie jesteśmy w stanie być dobrzy we wszystkim. Teraz, co z tym tematem można zrobić? Jakie są kolejne elementy? Drugi element to jest strach. Strach, który my odczuwamy i w kontekście uwagi i rozwój, jego wpływ na rozwój. Ja zawsze mówię, że strach to jest taka jedna z największych i najgorszych chorób, która trawi ludzkość.
A przez strach ludzie trafiają do szpitala, ludzie nie realizują swoich ambicji, nie mają gotowości, żeby sięgać po to, co mogliby sięgać, nie mają energii, zasobów ze względu na to, że się boją robić to, o czym w życiu marzyli. Problem jest taki, że strach właściwie towarzyszy wszystkim. I on jest towarzyszem rozwoju, tak jak na tym slajdzie Państwo widzicie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my mamy ambicje i chcemy się rozwijać i robić coś ambitnego, to strach będzie naszym towarzyszem. I właściwie wszyscy go odczuwają z większym lub mniejszym natężeniem, ale wszyscy czują niepokój, dyskomfort, jak robią nowe rzeczy. Strachu możemy nie odczuwać, jak nie będziemy robili rzeczy, które są ambitne, bo wtedy pozostajemy w takim obszarze, który jest dla nas bezpieczny. Wtedy nie mamy dyskomfortu, nie robimy rzeczy, które wymagają jakichś nowych umiejętności albo wydatku energetycznego. Dlaczego? Dlatego, że ten wydatek energetyczny powoduje, że w głowie włączają nam się różnego rodzaju myśli i tak zwany, jak ja to nazywam, komplikator, czyli zaczyna się uruchamiać tak zwany immunologiczny, taki psychologiczny system immunologiczny, który znajduje powody i analizuje różne sytuacje, dlaczego nie powinniśmy pewnych rzeczy robić. Te, które być może są dla nas dobre, ale dla mózgu, dla naszego funkcjonowania psychofizycznego to jest wydatek energetyczny, a główną funkcją naszego mózgu, oprócz tego, że myślimy, oprócz tego, że odbieramy świat, jest oszczędzanie energii, bo taka jest jego funkcja, więc czasami te nasze wątpliwości, wycofania się, ten strach, nierobienie czegoś, na czym nam zależy, wynika z bardzo prostej biologicznej zależności. Mózg nigdy nie będzie sprzymierzeńcem naszym, takim automatycznym do robienia trudnych rzeczy. Więc świadomość nasza, że strach, niepokój jest towarzyszem rozwoju, jest towarzyszem ambitnych ludzi i towarzyszy właściwie wszystkim, którzy się podejmują i robią nowe rzeczy, tych, których jeszcze nie robili, jest takim pierwszym krokiem do tego, żeby zaakceptować to i nie oczekiwać, że nie będziemy tego strachu odczuwali. Drugim elementem, który jest istotny, myślę, w tym, że w tym komponencie odwagi i strachu jest to, że jeżeli się konfrontujemy z czymś, czego się obawiamy, i teraz, żebyście mnie Państwo dobrze zrozumieli, kontekst jest ważny, ja nie mówię o tym, żeby skakać na bungee i robić różne rzeczy. Czasami ta odwaga jest potrzebna do tego, żeby powiedzieć, że się z czymś nie zgadzamy albo z kimś nie zgadzamy w jakimś otoczeniu zawodowym, do czego nie mieliśmy odwagi do tej pory. Ale jeżeli to robimy, to wyzwala energię. Dodajemy sobie energii, bo bez względu na to, jak ktoś zareaguje, to my budujemy w sobie takie poczucie, że jesteśmy odważni i gotowi do tego, żeby mówić o tym, co jest dla nas ważne, co jest dla nas prawdziwe. Więc konfrontacja wyzwala energię.
Moi drodzy, jeżeli zaufanie to coś właśnie dla Was, jeżeli widzicie się na forum zaufania, to zapraszam Was serdecznie. Więcej informacji o forum znajdziecie na stronie zaufaniewbiznesie.pl, a dla wszystkich z Was, którzy wytrwali do końca, obejrzeli ten odcinek, mam niespodziankę. Kod rabatowy, Daje rabat w wysokości 100 zł na bilety na forum zaufania. Kod rabatowy to po prostu zaufanie. Bilety możecie nabyć na stronie zaufaniewbiznesie.pl. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem. Cześć!